Witam Was z tej strony BestPolishGamer, a to są moje przygody z Margonem. W tym odcinku pokażę Wam, jak przejść questa na trzydziesty level z Mythar pod tytułem Presztrek zwołuje mieszkańców na naradę. Więc tak, zaczynamy od tego, że przed rozpoczęciem questa, kiedy jesteśmy w mieście gdzieś w części północnej, dajmy na to całego Margonem, należy się zaopatrzyć w trzy mięsa z jelenia oraz lubczyk. Mięsa z jelenia zdobędziemy na przykład w zniszczonym pastwie, a lubczyk powiedzmy, że w Eder. Jak już to mamy, wtedy idziemy do Mythar albo używamy kamienia, tak jak na przykład ja to zrobię. Dobra, jesteśmy w Mythar, więc biegniemy od razu do ziomala zacząć questa. Dobra, rozpoczęliśmy zadanie, biegniemy do pierwszego gościa w Mythar. Będzie to Hadlis, czyli przywódca straży. Rozmawiamy z nim i biegniemy do pierwszego strażnika, który oznajmi nam, a właściwie w sumie to nic nam nie oznajmi, jedyne co się dowiemy to to, że nie wierzy naszym słowom. I musimy wrócić do Hadlisa po zaświadczenie. Mamy zaświadczenie i biegniemy teraz po kolei po strażnikach.
Dobra, zdobyliśmy już wszystkich strażników, znaczy wszyscy powiadomieni, teraz idziemy dalej. Naszym kolejnym celem jest tutaj właśnie ziomek, co leczy, ten Angus. Wołamy go na naradę, on się obraża. Lecimy do ziomala popłakać się, że on się na nas pogniewał, ale wracamy i do niego jak do jakiegoś papieża. Czcigodny uzdrowicielu, moje poselstwo, bla bla bla. Dobra, jest git. Biegniemy dalej, tym razem do Limerusa, który jest w prawym górnym rogu mapy. Wołamy dziadzia na naradę. Dobra, teraz musimy przekonać jego córkę, żeby go tam wzięła. Dobra, lecimy teraz po suche drzewo. Rozmawiamy sobie z suchym drzewem. Nie załatwiamy się pod nim, tylko łamiemy gałąź, lecimy dalej. Z gałązką idziemy do córki dziadziusia. Teraz lecimy tutaj do stolarza, Lusa, i zlecamy mu zrobienie laski z, tej, z tego kawałka drzewa. W tym momencie potrzebne nam będą właśnie trzy nasze mięsa, które mu zostawiamy w zamian za laskę i idziemy ją oddać.
Dobra, informujemy jeszcze szybko dziadziusia, że sprawa załatwiona, hajs się zgadza i lecimy dalej. Teraz lecimy do Saprasa, jest przy, po lewej części mapy, przy lewej krawędzi. Mniej więcej na środku. No, rozmawiamy z Saprasem, on już wie, o co chodzi i w tym momencie właśnie będzie potrzebny nam lubczyk. Wręczamy mu go. Otrzymujemy szafir i idziemy do ostatniego gościa, czyli do Krasa. Rozmawiamy z Krasem. Wracamy już do naszego zleceniodawcy, poinformować go, że wszyscy mieszkańcy zostali zawiadomieni. I tak oto zakończyliśmy questa. Nagrody widać. Mikstura to pięć użyć po sześćset leczenia i strzały na łowcę. Dziękuję, to tyle. Pozdrawiam wszystkich. Pa.